Siemanko, z tej strony Dawid i witam Was na moim kanale four Wheels by David. Dzisiaj coś specjalnego, najnowszy model Milwaukee. Jeśli nie widzieliście tego modela, to bardzo zapraszam na oglądanie, bo jest co oglądać, uwierzcie mi. Ten model jest naprawdę wspaniały, robi robotę, także siadajcie wygodnie i oglądajcie, bo na pewno będziecie pod wrażeniem jego mocy. Zapraszam do oglądania. Także jeśli zakupicie całą walizeczkę od Milwaukee, to przychodzi w ładnej, fajnej walizce. E, ładowarka oczywiście na dwie baterie M osiemnaście, M dwanaście, na te mniejsze i na te większe. E, bateria zapasowa na wymianę, bateria druga i oczywiście sam klucz. Klucz, producent tutaj mówi, że jest trzydzieści pięć procent mocniejszy od poprzedniego modelu. Na pewno też body tutaj tą obudowę całą ma mniejszą, a moc jeszcze większa. dwa tysiące obrotów, dwa tysiące czterysta siła udaru, uderzeń na minutę, dwa tysiące ponad momentu zrywającego i tysiąc pięćset momentu na przykręcanie w newtonometrach oczywiście. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania testu. Tutaj do testu wykorzystamy oczywiście naszego Milwaukee, w pełni naładowana bateria, pokrętło długości jednego metra trzy czwarte cala, nasadka trzydziestka, klucz dynamometryczny, elektroniczny do wartości tysiąca newtonometrów i oczywiście moja testowa śruba, jak w wszystkich przypadkach, na nasadkę trzydzieści milimetrów, śruba M dwadzieścia. Jedziemy z koksem, z testem. Pokażę Wam, jak to idzie.
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.
Więc w pierwszej kolejności dokręcę tutaj tą śrubę na dwieście newtonometrów. To jest śruba M dwadzieścia cztery, tak jak mówiłem, na nasadkę trzydzieści milimetrów. I zobaczymy, jak ten klucz sobie poradzi z jej odkręceniem. Więc używam mojego elektrycznego klucza dynamometrycznego. Do tego celu też tutaj używam pokrętło o długości jednego metra, także jest czym kręcić.
Mamy tutaj dwieście trzy niutonometry, więc tak zostawiamy i próbujemy odkręcić to przy pomocy Milwaukee. Bateria jest oczywiście tutaj w pełni naładowana i prędkość ustawiam na numer trzy. Jest to najsilniejsza opcja.
Ready? Uh, no problem. Straight away.
Teraz dokręcamy śrubę na trzysta niutonometrów i zobaczymy, jak sobie teraz poradzi. Mamy trzysta dwa niutonometry.
No problem.
Więc teraz czterysta niutonometrów. Już robi się coraz ciężej. czterysta dwa niutonometry.
No problem.
Jedziemy dalej. pięćset niutonometrów. Mamy tutaj pięćset dwadzieścia pięć, troszeczkę więcej, ale zostawiamy i zobaczymy, jak sobie z tym poradzi.
No problem.
Jedziemy dalej. sześćset niutonometrów teraz. Mamy sześćset trzydzieści dwa i tak zostawimy.
No problem.
Kolejno siedemset niutonometrów. Robi się coraz ciężej, bo to tylko metrowa, yy, tylko metrowe pokrętło, także jest coraz, coraz ciężej. Możecie zobaczyć, jak się wszystko wygina. Mamy siedemset dwa niutonometry. Tak zostawiamy i próbujemy.
No problem.
Spróbuję teraz pociągnąć jeszcze raz, aby otrzymać osiemset niutonometrów, ale to będzie naprawdę bardzo ciężkie dla mnie, bo ważę tylko siedemdziesiąt osiem kilo, a to jest metrowy, e, metrowe pokrętło, czyli to by mogło być jakieś siedemset osiemdziesiąt około niutonometrów plus minus. Będzie ciężko naprawdę tak bardzo pociągnąć, żeby tak, taką, e, wartość osiągnąć, także zobaczymy. Spróbujemy. Wszystko się wygina i jest naprawdę, naprawdę ciężko. Mamy siedemset sześćdziesiąt niutonometrów, taka jak wartość, jaka udała mi się, e, uzyskać.
Ciu. Impressive, really impressive.
Dobra, próbuję jeszcze raz, zobaczę, co mi się uda uzyskać za tym razem. Nakładam rurę na to pokrętło o długości metra dwadzieścia i spróbuję pociągnąć mocno jak mogę, ale nie obiecuję, że tutaj uzyskamy dużo wyższy wynik. Podejrzewam, że przekroczymy okolice osiemset, ale spróbujmy. Zobaczmy, co tutaj się uda uzyskać. Wszystko się wygina. Więc uzyskaliśmy osiemset pięćdziesiąt sześć niutonometrów i na tym będziemy kończyć. Zobaczmy, jak sobie z tym radzi. Tutaj, tak jak wspominałem, ten klucz jest tylko do tysiąca niutonometrów, ten, e, klu-, klucz dynamometryczny. A tutaj mamy osiemset pięćdziesiąt sześć z tego co pamiętam, także będzie dość ciężko, żeby zbliżyć się do tysiąca, ale spróbujemy ile możemy. No, klucz u-, okazuje się naprawdę mocny, jestem pod wrażeniem, jak on naprawdę idzie. Dobra, teraz ustawię go na prędkość numer jeden i dokręcimy przez kilka sekund, zobaczymy, ile newtonometrów potrzebujemy, e, aby odkręcić tą śrubę. Czyli spróbujmy, zobaczymy.
Five second minimum.
Więc zobaczmy, ile tutaj będzie potrzeba na zluzowanie tej śruby. Mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt niutonometrów, to był, to była prędkość numer jeden przez około plus minus tam pięć sekund. Teraz spróbujmy przy prędkości numer dwa. Więc zobaczmy, co tutaj uzyskaliśmy przy prędkości numer dwa. U, jest dość ciężko. U, ciężko podnosi mi stół, jeśli próbuję odkręcać. A już mam ile tutaj sześćset dziewięćdziesiąt niutonometrów i podnosi mi stół, jeśli próbuję to odkręcić. No spróbujmy jeszcze raz z pełnej siły, ile mogę. Widzicie, jak stół cały się rusza do góry. No jest naprawdę ciężko to odkręcić, a to jest tylko e, prędkość na numerze dwa. siedemset trzydzieści osiem. Taką siłę mi się udało uzyskać. Dobra, dokładam teraz moją rurę na moje pokrętło i zobaczmy, czy będę mógł, mógł tutaj to odkręcić. Nie no, zobaczcie, stół się rusza, stół idzie do góry, a to jest taki naprawdę ciężki stół z narzędziami i nie mogę tego odkręcić. Ten pistolet jest naprawdę, naprawdę mocny, naprawdę yy, dokręcił tą śrubę na bardzo wysokim poziomie. Spróbujmy jeszcze raz. Rura metr dwadzieścia i ta, te pokrętło, ale dalej, dalej ciężko jest to ruszyć w ogóle z miejsca. Nie chce się to odkręcić. Idę teraz po mojego Dewalta, który ma trzy czwarte cala i tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt niutonometrów. Zobaczmy, czy on sobie poradzi z tą śrubą. Tutaj Dewalt, zobaczcie, jest na numerze trzy i pełnej baterii i nie może odkręcić tej śruby, którą Milwaukee dokręciło na numerze dwa. Ten klucz Milwaukee jest naprawdę mocny, wam powiem. No, jestem pod wrażeniem. Zobaczmy jeszcze raz. No myślę, że jest naprawdę dobry, nie? Ten Milwaukee. E, zobaczmy teraz z powrotem Milwaukee, czy poradzi sobie z odkręceniem tej śruby.
No, odkręcenie tutaj mu zajęło kilka sekund, ale tak dopiero zauważyłem, że jest on ustawiony na numer dwa na odkręcanie, czyli na pół, średnią wartość swojej mocy. Czyli przełóżmy na trójkę i zobaczmy. Czyli jest dokręcone na dwójce i teraz włączam trójkę i zobaczmy, jak sobie poradzi. No tutaj jestem naprawdę pod głębokim wrażeniem tej mocy jego. E, radzi sobie naprawdę dobrze, nie? No powiedzcie, że nie. Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. Sprawdźmy teraz tę jego automatyczną funkcję, jak to pracuje.
A
Więc jeśli czuję, że śruba jest dokręcona, przestaję kręcić, włącza trochę udaru i jeśli nadusicie kolejny raz i kolejny, on tylko dołącza udar, ale nie trybi tak bardzo jak na stałych ustawieniach. I to samo mniej więcej na y, odkręcanie.
podsumowując, no myślę, że klucz super się sprawuje, e, naprawdę bardzo mocny. Te lampy też robią robotę, bo takie lampy są mało spotykane dzisiaj w urządzeniach, a te lampy są skierowane prosto w to miejsce, które pracujecie. Myślę, że jeśli macie wolne środki, to warto sobie coś takiego sprawić, bo na pewno się przyda. Tutaj jeszcze nie wiem, czy pokazywałem, ale zobaczcie, w porównaniu do DeWalta. Dewalt to jest starszy model, wiadomo, on ma tam tysiąc sześćset chyba dziewięćdziesiąt niutonometrów i jest na większy kwadrat, także ten kwadrat na pewno jest dłuższy, ale rozmiar widać. Wagowo dewalt lżejszy z po prostu mojego czucia. Także no na pewno, na pewno jestem pod wrażeniem jego mocy, bo nie miałem jeszcze tak mocnego klucza, żeby mi podnosił stół do góry. Także jest na wielki plus. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało i jaki test chcecie zobaczyć następny. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie.
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.